Dobra, dobra, dawaj.
Siemano, z tej strony Szymix Ziom i witam was w kolejnym odcinku serii Battlefield Heroes. Ze mną dzisiaj jest Marek.
No siema, ja jestem... Dobra, ja jestem Marek. Gram na koncie brata, który nazwał się Hayabusa. Händel. Podróbka Händela, tak wiem, podróbka Händela. Ja mam dzisiaj pogromcę czołgów, Super Szwajcara, no i tą namierzającą giwerę Homera. Popatrz, Szymon, tutaj.
Ale, ale idź z drugiej strony. Ja chcę, żebyś ku-, ja chcę, ja chcę, żebyś kupił warzywa u mnie.
A, okej. Puszczam, dzień dobry, zapuszczę się.
Dobra, masz.
Dobra, idziemy. Szkoda czasu.
A je, jeszcze jest z nami jeden kolega. Ten, co siedzi na moich plecach. O, Marka już... O nie, poleci spam teraz, musi. Tak, zabili mnie, fuck.
No dobra, zaczynamy. Mamy teraz, dobra, Szymon. Ale to ja do G P nie wiem jak ty. O, i znowu jesteśmy bliźniakami. Szymon, znowu jesteśmy bliźniakami, siadaj do mnie.
Już mieliśmy nagrywać filmik, jak oczywiście snajper musiał skapić i zastrzelić mnie. O, dostał.
No, szyb...
Asysta.
A ja nic.
Tak, poleciały granaty. Aj, snajper? Zabiłem. Właśnie miałem ostatnio niespodziewaną plombę na tym,
Bo ta broń z przebijającymi strzałami jest po prostu pro.
która...
Bo to co ja mam teraz.
A, to Givera Homera, tak?
No.
Spoko. A w ogóle to jesteśmy na wiosce zwycięstwa. Znowu.
Victory Village.
Spoko mapka.
Mam.
Do, dobrą kapustę możesz kupić na ulicy...
No nie, proszę, nie zabijajcie mnie.
Dobrą kapustę możesz kupić na ulicy Gresika.
<laughs>
Oj, gościu, gościu. To zrobimy jakiś unik. Postaramy się. Spam. Nie zdążyłem rzucić, no kurde.
Eee,
dwa na cztery. O lol.
serio? Kto mnie tu zabił?
Ej, snajper Marek plecy ci chciał zrobić. Dzień dobry.
Chodź. Patrz, ja, ja na wsteczny jadę.
What the fuck? Jak ja mu zabrałem czterdzieści siedem H P? Gdzie on, gdzie on uciekł? Gdzie on jest, Marek? O, asysta na nim, kurde. Leci?
No teraz, przebijające.
Jak przebijający.
A czy te, yy, jak one mają, jeju. Szaleńczy ostrzał, pomyliłem się. Serio?
Czemu ja włączyłem podpalanie? No kurde. Dobra, rzucę granata, tam bomby biją.
No i co snajper? Takie mądry? O, asysta. Ej, Marek, uważaj.
No! Ja! Szymon zgarnia mi kile.
Ale nie, ja nie zgarnąłem.
Nie!
Szybko leczyć się jakoś.
Ja! Teddy, nie.
cztery na cztery. No, zabił mnie snajper. Znowu ten.
I patrz co ludzie, patrz co ludzie piszą na, na tym, na czacie. Cześć Händel.
Gdzie?
I chciałam odpisywać, że jestem...
No.
Eee...
Napisz sześć po prostu i tyle.
No dobra, kit.
<laughs> Czyli Polaki też są na tym serwerze.
Nie była taka ciekawa rundka jak na żołnierzu. Na żołnierzu była beka.
Dla mnie dobra.
Jeszcze nagramy rundkę snajperem i chłopie.
Cztera min- czte- czwarta minuta dopiero. Trzeci byłem, Marek był przedostatni.
No tam, bo wiesz, tak się gra na koncie, na którym się prawie...
No i zmiana mapy, gorączka nad rzeką. Widzimy się za chwilę.
Okej.
Okej, jesteśmy z powrotem. Gorączka nad rzeką.
No witamy was ponownie.
Ma Marek się jeszcze respi i umie latać.
Jaki Marek? Podróbka Händela.
Dobra, cześć Händel.
Będzie, będzie taki hejt pod tym filmikiem pewnie, jak ludzie to zobaczą. Dobra, ja...
Händel dodasz, Händel dodasz do znajomych.
Ta broń jest spoko, serio. A patrz jak się, patrz jak ja z nią biegam. Jakby to była broń dwutonowa.
Na, napisał, żebyś, napisał, żebyś odpowiedział mu.
Patrz. I ja się nie będę za Händela się krył w żadnym wypadku.
Spoko mapka, spoko mapka jest.
Przecież, przecież Händel nigdy nie odpowiada, to już koleś wie, że ja nie jestem Händelem.